Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś przychodzę do Was z ulubieńcami, ale dzisiaj będzie to kolorówka. Jak wiecie, ulubieńcy, produkty do włosów już się u mnie pojawiły na kanale. Była też pielęgnacja twarzy i ciała. Jak wiecie, ja tych kosmetyków mnóstwo używam. Natomiast kolorówki myślałam, że będzie to zdecydowanie więcej tych faworytów. Natomiast mam tu produkty takie, które rzeczywiście ze mną były dość długo w tym roku. I zacznę może od podkładów. Jak wiecie, ja z podkładami jestem na bakier, większość się u mnie nie sprawdza, tych takich właśnie polecanych przez wiele dziewczyn. Natomiast w dwa tysiące piętnastym odkryłam podkład z Rimmela Match Perfection i muszę Wam powiedzieć, że podkład się u mnie sprawdza naprawdę dobrze. Oni zmienili tu opakowanie, natomiast formuła została i to jest duży plus. Ja oczywiście mam w tym najjaśniejszym kolorze sto Ivory, moja skóra jest dość jasna. Niestety z pigmentami różowymi zawsze szukam jakiegoś podkładu z tonacją żółtą, natomiast nie zawsze mi się to udaje. Natomiast podkład ten świetnie się u mnie sprawdza na skórze twarzy, zostaje dość długo, co mnie dziwi. Oczywiście ja jeszcze używam na podkład zawsze fiksera z N Y X-a, takiego dość mocno utrwalającego i właśnie widzę, że go zapomniałam zabrać z łazienki. Natomiast sam podkład utrzymuje się u mnie do około pięć godzin. Jak na moją skórę to jest naprawdę długo, świetny, bardzo dobrze się dopasowuje kolor do mojej skóry twarzy, idealny. To jest moje chyba trzecie opakowanie, jakie mam. Ja jestem zadowolona i myślę, że na pewno długo, długo ze mną będzie jeszcze ten podkład. No i drugi podkład, który również odkryłam w tym roku i to jest Catrice i to jest ten matujący podkład, niby do osiemnastu godzin, natomiast no nie oszukujmy się, że ten podkład osiemnaście godzin na twarzy nie wytrzyma. Ja mam tutaj w kolorze zero dziesięć Light Beige, oczywiście podkład również jest z pompeczką, świetny produkt, on nie ma takiego wykończenia stricte matowego, natomiast taka delikatna satyna zostaje na twarzy, ładnie się rozprowadza i gąbeczką, i palcami, i pędzlem, bo wszystkie trzy aplikacje wypróbowałam. Długo się utrzymuje na twoje, mojej twarzy, ja go bardzo lubię, oczywiście kolejne opakowanie, jak widzicie niewiele mi już go tu zostało, kolejne oczywiście zakupię, polecam. I mam jeszcze jeden podkład, który bardzo lubię, natomiast to już jest podkład tak ciężko do dostania i to jest Maybelline, to jest ta seria Dream Satin. Idealny był to dla mnie podkład, ja kiedyś go zużyłam chyba ze trzydzieści butelek, serio, używałam tego podkładu non-stop. Później niestety z drogerii on już zniknął, udało mi się go kupić jeszcze raz w Biedronce, natomiast nie widzę już go nigdzie. Też był podkład, jak widzicie, z pompką, tradycyjna pojemność trzydzieści mililitrów.
Oczywiście kolor miałam najjaśniejszy, dziesiątkę Ivory. Gdzieś go jeszcze tam w internecie widziałam i myślę, że jakiś zapas sobie uzupełnię, jak jeszcze go gdzieś dostanę. Idealny podkład o takiej kremowej konsystencji. Bardzo długo się utrzymywał na mojej skórze, chociaż to nie jest podkład matujący, co mnie dziwiło. Natomiast konsystencja była świetna, przykrywał wszystko idealnie, co trzeba było przykryć. Ja nie musiałam korektora stosować przy nim żadnego. Dla mnie to był podkład idealny, nie wysuszający skóry, świetnie krył to, co trzeba. Pięknie pachniał, no ale no niestety, jak mówię, ciężko już jest dostępny. Jak już jesteśmy w temacie podkładów, no to nie może zabraknąć korektora. Oczywiście tutaj mam korektor z Catrice zero dziesięć, ja mam tą najjaśniejszą wersję. Jak wiecie, to jest kamuflaż. Nie stosuję tego ani pod oczy, bo jest to zbyt ciężka niestety formuła, ani na powieki pod cienie, bo to się u mnie w ogóle nie rozprowadza. Natomiast idealnie nadaje się właśnie na jakieś tam delikatne niedoskonałości, jak się pojawiają na mojej skórze. W moim wieku również jakieś tam nieprzyjaciele się pojawiają. I to się idealnie sprawdza, żeby właśnie delikatnie nałożyć paluszkiem czy pędzelkiem w konkretnym miejscu. Długo przytrzymuje się na skórze, nie schodzi, nie ściera się. Myślę, że jeszcze trochę i będę musiała go wyrzucić, bo niestety on już jest otwarty u mnie dwanaście miesięcy. Formuła się nie zmieniła, zapach również, ale myślę, że dla bezpieczeństwa mojej skóry po prostu kupię sobie już kolejne opakowanie. Dalej mam bazę pod cienie. Jak wiecie, ja mam tłustą powiekę, wymagam tego, żeby te cienie długo się utrzymywały. Czasami muszą być aż czternaście godzin na moich powiekach. No i niestety samo przypudrowanie powieki nie pomaga, więc szukałam jakiejś bazy pod cienie. Miałam różne bazy i najlepszą jak dla mnie jest jednak baza z Essence. Ona ma kolor, kochani, taki żółty. To już jest niestety puste opakowanie. Ja nie wiem, czy mi się tu uda coś jeszcze Wam wygrzebać, pokazać. W każdym razie to jest taki żółty odcień. Mam nadzieję, że teraz aparat sfokusował i widzicie ten odcień. Bardzo fajna, gęsta konsystencja. Idealnie przykrywa wszelkie zasinienia na powiece, żyłki, zaczerwienienia. Idealnie się to właśnie rozsmarowywało. Nie wchodzi w żadne tam załamania powieki, co mi się bardzo podoba. W tej chwili mam inną bazę i no niestety nie jestem z niej zadowolona. I zamówiłam oczywiście sobie już kolejną bazę właśnie z Essence. Jak dla mnie była mega wydajna, ona mi chyba starczyła na cztery czy pięć miesięcy, także naprawdę długo. Jestem zadowolona, nie uczulała, nie podrażniała moich powiek, wszystko idealnie przykrywała. Także już sobie zamówiłam i czekam, żeby do mnie przyszła. I mam jeszcze jedną bazę i to już jest baza pod makijaż, oczywiście typowo silikonowa. Tutaj mam bazę właśnie z Catrice. Mega, mega wydajny produkt. Jak możecie zobaczyć, ja już mam zużycie takie całkiem, całkiem spore. W kolorze jest delikatnym różowym, natomiast ona nie zmienia koloru, jest przezroczysta na twarzy. Świetna baza, idealnie się utrzymuje właśnie podkład na niej. Delikatnie wygładza, jakieś tam delikatne zmarszczki są zniwelowane.
Pory rozszerzone są też zmniejszone po zastosowaniu tej bazy. Ja jestem zadowolona. Mamy tutaj na zużycie dwanaście miesięcy i jesteśmy w stanie zużyć tą bazę. Ja jej używam codziennie, codziennie pod podkład, czy pod krem B B, czy pod krem C C, czy pod podkład ten cięższy z Catrice'a, czy z Rimmela. Idealnie się u mnie sprawdza, nie wałkują się na niej podkłady. Każdy jeden krem można pod spód, pod tą bazę położyć na twarz, nic się nie wałkuje, nic się nie wałkuje. Ja jestem mega zadowolona, produkt jest mega, mega wydajny, także naprawdę Wam polecam. No i kochani, przejdziemy może do pudrów. Jak wiecie, długo, długo szukałam jakiegoś pudru matującego, który będzie się fajnie u mnie utrzymał na skórze. I to jest moje odkrycie już chyba dwa tysiące czternastego roku. Ja cały czas jestem wierna temu pudrowi. Jest to oczywiście puder z Paese. Jest to puder bambusowy. Jak możecie zobaczyć, mi tu już niewiele zostało niestety na dnie, ale kupiłam sobie kolejny puder, tym razem ryżowy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest moje trzecie czy czwarte opakowanie, które już kończę. Świetny produkt, idealnie matuje skórę. Może Wam przysuszyć okolice pod oczami, więc w tym miejscu nie polecam tego pudru. Natomiast puder jest biały, nie ma to, nie robi jakiejś mąki na twarzy, fajnie matuje. Jest go tutaj osiem gramów, więc całkiem, całkiem sporo. U mnie się sprawdza idealnie. Ja go używam oczywiście raz dziennie do zmatowienia makijażu. Natomiast do poprawek w ciągu dnia, jak wiecie, ja używałam bardzo długo pod pudru z Vipery w kolorze pięćset trzy, to była też wersja transparentna. Natomiast zakupiłam sobie puder z Rimmela, tą wersję Stay Matte. Ja mam kolor zero zero jeden transparentny. Oczywiście, jak widzicie, już zużycie jest całkiem spore. Opakowanie jest dla mnie masakryczne. To jest puder, który ja noszę w kosmetyczce codziennie do pracy. I tak czekam, kiedy mi się to opakowanie całkiem rozwali. Natomiast sam puder do poprawiania w ciągu dnia jest naprawdę świetny. Nie nadaje kolorytu, nie robi takiego efektu ciastka na twarzy, bo ja tego strasznie nie lubię. Delikatnie właśnie matuje i ja sobie w ciągu dnia w pracy poprawiam generalnie makijaż raz. Jestem zadowolona. Delikatny, ma taki zapaszek, ale naprawdę delikatny. Mega, mega wydajny produkt, także myślę, że po raz kolejny pojawi się w mojej kosmetyczce. Bibułki matujące, nie może tego u mnie zabraknąć. Jak wiecie, ja mam skórę mega tłustą, zwłaszcza czoło. Tam to już jest apogeum, nie wiem, co bym nałożyła, ono i tak się będzie po trzech czterech godzinach zaczynało już świecić. Dlatego bibułki matujące dla mnie są ratunkiem i zawsze je mam w kosmetyczce, zawsze. To była moja ulubiona wersja, ta Sensique. Była dostępna w naturze, natomiast w tej chwili ja już ich nie widzę. Nie wiem, czy one zupełnie zostały wycofane. Były to dla mnie najlepsze bibułki, jakie używałam i musiałam je czymś zastąpić, więc kupuję te z Theatric. Też całkiem fajnie się sprawdzają. Tu jest też oczywiście pięćdziesiąt sztuk, tak jak w tamtym opakowaniu. Kilkanaście opakowań zużyłam już w ciągu roku, także ta rzecz u mnie musi być zawsze w kosmetyczce.
Dalej przejdziemy może do róży. I róży generalnie ja mam kilka w kosmetyczce, natomiast mam takie dwa ulubione, które używam praktycznie non-stop. Pierwszym z nich to jest róż z Lady Code. Dawno, dawno temu kupiłam sobie go w Biedronce. Jak możecie zobaczyć, zużycie już jest całkiem spore. To jest taki różowy, cukierkowy kolor. Nie będę Wam swatcha robiła, bo niewiele zobaczycie. To jest taki jasny kolorek, ale można sobie zrobić nim plamy. Można sobie zrobić takie właśnie ruska jababuszka, takie właśnie rumieńce, także trzeba z nim uważać. Ja go bardzo lubię. Jak mam taki bardzo delikatny makijaż, to wtedy właśnie nakładam sobie ten róż i jest mega. Ja myślę, że jeszcze na kolejny rok mi wystarczy. I drugi róż, który też bardzo często gości na moich policzkach, to jest z Revolution i ja mam tu w kolorze Love. On ma niby też dwanaście miesięcy do zużycia, natomiast opakowanie jest, powiem Wam, masakryczne. Niestety już mi się tu trochę zdewastowało. Jak możecie zobaczyć, już jest w dwóch częściach. I to jest taki bardzo delikatny róż z odcieniem brzoskwini i tym nie można sobie zrobić krzywdy. Naprawdę świetnie nakłada się na policzki, delikatną taką poświatę satynową zostawia w tym kolorze brzoskwiniowym. Ja go uwielbiam. Na początku powiem Wam, że ja się nie polubiłam z tym różem. Pierwsza aplikacja, stwierdziłam, o matko, co to ma być? E, natomiast jak zaczęłam go już używać systematycznie, jestem po prostu zakochana w tym różu, w tym kolorze. Tak jak on wygląda na mojej twarzy, jest po prostu idealny. Zostając przy twarzy, nie można pominąć rozświetlaczy. Jak wiecie, ja rozświetlacz z tej Ladies Code, ta seria z Biedronki, uwielbiam. Jak wiecie, moje opakowanie niestety zostało pokruszone, połamane, wylądowało w śmieciach, ale dzięki mojej widzce dostałam od niej właśnie cały nowisieńki rozświetlacz, za co jej bardzo, bardzo dziękuję, bo to jest mój naprawdę ulubieniec. Zużycie jest takie, jakie widzicie, nie wiem, czy cokolwiek widzicie, ale jest naprawdę spore. Uwielbiam ten rozświetlacz. On tutaj nie ma żadnych drobinek, nic z tych rzeczy, żadnych brokatowych. Naprawdę nie wiem, czy coś tu widzicie. Delikatnie rozświetla właśnie okolice tutaj kości policzkowych, czy jak chcecie sobie na nos nałożyć. Dla mnie idealny po prostu rozświetlacz. Ubóstwiam go. No i myślę, że na lata mi wystarczy. No i oczywiście skuszona wieloma, wieloma opiniami na YouTubie, skusiłam się na rozświetlacz z Lovely. O, oczywiście w szafie nie popatrzyłam, że tam jest silver i gold. Chapnęłam pierwszy, jaki był z brzegu. Dopiero później zaczęłam y, oglądać filmiki, dziewczyny mówiły, że jest silver, że jest gold. Ja oczywiście mam w kolorze silver. I muszę Wam powiedzieć, że dla mnie jest to rewelacja. Natomiast z tym rozświetlaczem musicie uważać. Pierwsza moja aplikacja, to świeciłam się jak bombka choinkowa. On jest naprawdę mega, mega mocny. Można sobie krzywdę zrobić, można przesadzić z tym rozświetlaczem. Tu go na samym końcu nałożyłam, ale nie wiem, kochani, czy go po prostu widzicie. Nie mam podglądu w aparacie, więc ja wszystko na czuja robię. W każdym razie też bardzo lubię ten rozświetlacz, też często gęsto gości na moich policzkach. Uwielbiam go.
No i myślę, że też długo, długo ze mną będzie, no bo jak wiecie, rozświetlacze się bardzo wolno zużywają. Mam jeszcze tutaj cienie. Cienie, które maltretuję przez cały rok. Paleta już jest po prostu w opłakanym <laughs> stanie, jak możecie zobaczyć. I mówię tu o cieniach z Catrice zero dziesięć. One mają taką śmieszną nazwę Candy Warhol. Jak możecie zobaczyć, zużycie cieni jest mega ogromne. Poza tym złotym. Ten złoty niekoniecznie przypadł mi do gustu. Czasem go tylko nakładam właśnie w kąciki tutaj oka, żeby je rozświetlić. Natomiast jak możecie zobaczyć, cała reszta już jest dość mocno zużyta przeze mnie. Świetne cienie za niewielkie pieniążki. Ja nie wiem, czy ta paleta jest jeszcze dostępna w, w, w szafie Catrice, dlatego że ostatnio już jej nie widziałam. Bardzo ją lubię, ona się nie osypuje, cienie się utrzymują naprawdę długo, ale jak wiecie, ja używam zawsze bazę pod cienie. Jest to moja idealna i ulubiona paleta właśnie w zeszłym roku. Lubię też cienie z Kobo i mam tu ich aż pięć. Oczywiście kolory ja Wam nazwy wypiszę pod spodem, bo nie pamiętam. Jak możecie zobaczyć, w różowym już jest denko. Tutaj mam taki brąz, taki bardzo jaśniutki brąz. Ja go też bardzo lubię stosować na całą powiekę. Tu mam taki delikatny pomarańcz, też idealny, też go właśnie w załamanie powieki stosuję. Świetne cienie, mega napigmentowane, świetnie się utrzymują na oczach, nie osypują się, pigmentacja jest naprawdę mega, pomimo tego, że to są dość jasne cienie. Tu Wam pokażę ten pomarańcz, który wygląda bardzo jasno, natomiast jak go nałożycie za dużo na powiekę, to możecie sobie zrobić krzywdę. Są naprawdę dobrze napigmentowane, świetnie się utrzymują. I mam jeszcze jedną wersję Kobo, to jest sto dwa Almond i ja go używam właśnie pod łuk brwiowy do rozjaśniania. Jak możecie zobaczyć, już go naprawdę niewiele zostało. Tyci, tyci, maltretowane jest przeze mnie codziennie. Idealny. I właśnie się potoczył, gdzieś uciekł. Świetny cień, idealnie właśnie tutaj pod łuk brwiowy mi pasuje, bo nie ma żadnych tam rozświetlających drobinek, nic, a efekt właśnie takiego rozjaśnienia pod łukiem brwiowym jest. Kolejną rzecz, jaką Wam pokażę, no nie może nic zabraknąć do brwi. Jak wiecie, te moje brwi to jest... Dla mnie to jest mały koszmarek. Ja nigdy z brwiami nic nie robiłam, zawsze miałam jasne, naturalne, nigdy ich nie malowałam. Aż moja córa zaczęła stosować jakieś henny, nie henny, zaczęła używać jakichś właśnie cieni. Mówi do mnie: mamo, zrób coś z tym, jak masz takie jasne brwi. A ja, że ja mam ciemne oczy i ciemne włosy, nie wiem dlaczego moje brwi są takie jasne, więc zaczęłam eksperymentować. Jak wiecie, używałam długo, długo z Essence tej paletki do brwi, później niestety Szafa się trochę u mnie Essence przerzedziła. Okazało się, że ta paletka jest u mnie już jest niedostępna, więc musiałam poszukać zamiennika i trafiłam na Catrice. Jak widzicie, tutaj jest ciemna i jaśniejsza wersja tego cienia. Jakiś czas używałam tej ciemniejszej wersji, natomiast od dłuższego czasu wolę jednak tą jaśniejszą wersję cienia i podkreślam sobie nią brwi. Mam nadzieję, że nie wyglądają aż tak tragicznie. Z każdym dniem mam nadzieję, że wyglądają trochę lepiej te moje brwi. Świetnie się utrzymuje ten efekt. Oczywiście jak za dużo nałożycie produktu, można później delikatnie szczoteczką wyczesać nadmiar. Ja nie używam żadnych wosków, żeli, bo jest mi to niestety niepotrzebne. Moje brwi są na tyle rzadkie i krótkie, że nie są jakieś tam niesforne. Ja nie używam żeli, nie używam jakichś wosków. Sam cień idealnie mi wystarczy. Mam jeszcze kredkę z Catrice, którą też używam dość często, ale oczywiście zapomniałam o niej, żeby Wam ją tutaj pokazać. Jedną, jedyną kredkę, jaką mam do oczu i jestem jej wierna też od długiego czasu. Jest to kredka oczywiście z Vipery w kolorze Ocean. Jest to dwieście pięćdziesiąt cztery i to jest taki grafitowo-morski kolor. Tak się prezentuje na dłoni. Ja ją zawsze używam na linię dolną rzęs. Później sobie delikatnie rozcieram pędzelkiem, żeby to nie były takie um, charakterystyczne krechy pod oczami. Świetna kredka, miękka kredka. Nie przeszkadza mi to, że jest temperowana, dlatego że drewno w tym ołówku jest bardzo miękkie, żadne zadziory.
Nie robią się żadne.
Sama kredka utrzymuje się u mnie naprawdę cały dzień. Ja nie muszę poprawiać makijażu tutaj na dolnej powiece. Super się to u mnie utrzymuje. Ja też zawsze tutaj na linię nie nakładam żadnej bazy, nic. Kredka po prostu jest tylko na korektorze, także dla mnie idealna, nie uczula, nie podrażnia, oczy mnie nie pieką, świetnie się rozciera, czego chcieć więcej. I będąc jeszcze w temacie oczu, mam kilka tuszy do rzęs, ale zacznę od odżywki. Jak wiecie, moje rzęsy są wredne, złośliwe, twarde, nic z nimi nie można było robić, ale znalazłam na nie sposób. Zakupiłam sobie dawno, dawno temu to serum z Eveline trzy w jednym. Uwielbiam ten produkt. Idealnie tuszują się mi później rzęsy po tym produkcie. Tradycyjnie tu jest szczoteczka taka zwykła silikonowa. Nieraz niestety wylądowała już w moich oczach, co spowodowało pieczenie i załzawienie oczu. Natomiast coraz rzadziej mi się to zdarza. Sam produkt jak dla mnie idealny. Nałożenie po prostu jednej warstwy tej odżywki. Nakładam na jedno oko, nakładam sobie na drugie oko i zaczynam tuszować rzęsy. Nie czekam, żeby ta odżywka wyschła, e, dlatego że jak zaschnie na rzęsach, rzęsy robią się takie twarde, I bardzo ciężko później się nakłada na nie tusz. Dlatego ja nigdy nie czekam, po prostu maluję jedno, drugie oko, nakładam tusz i to wszystko. To jest moje, nie wiem, szóste, siódme opakowanie już. Ja jestem zadowolona, oczywiście kolejne już zakupiłam, bo ta już mi prawie wyschła. Dla mnie idealna, nie podrażnia, nie uczula. Rzęsy są znacznie dłuższe, wywinięte, bardziej odżywione. Ja u siebie efekty zauważyłam i jestem mega, mega zadowolona. I mam jeszcze cztery tusze, chociaż jeszcze jeden mam, ale go w tej chwili chyba już nie mam, bo z denkiem poszedł do śmietnika. Natomiast tak, to jest odkrycie moje tego roku, dwa tysiące piętnastego. Jak wiecie, te tusze niedawno się pojawiły, natomiast L'Oreal, ta wersja Volume Mission, Million Lashes czerwona, jak wiecie, ja się zastanawiałam stojąc przed kolorówką, czy czerwoną, czy zieloną. Wzięłam czerwoną. Oczywiście tutaj szczota jest też ogromniasta, jak w każdym L'Orealu. Natomiast tu szczotka jest taka zwykła, silikonowa. Jak dla mnie maskara jest po prostu idealna. Ja ją mam dzisiaj również na rzęsach, nie wiem, czy cokolwiek widzicie z tej odległości. Natomiast dla mnie tusz jest po prostu idealny. Świetnie podkręca, świetnie rozdziela, rzęsy są mega wydłużone. Nie uczula mnie, bo mnie bardzo dużo tuszy niestety oczy później pieką, łzawią. Ja generalnie mam tak, że kupię tusz, używam go tydzień, dwa i maskara zaczyna mnie uczulać. Natomiast tu używam trzeci miesiąc, nic mi się nie dzieje. Jak tylko będzie jakaś fajniejsza cena niego, to go po prostu zakupuję. Kolejna maskara również z kolagen z L'Oreala. Jak wiecie, moja też ulubiona. I tu też ta szczota, jak wiecie, jest taka mega, mega ogromna. Z tym, że tu szczotka już jest tradycyjna. To jest takie tradycyjne włosie. Ten tusz ja już bardzo, bardzo dawno temu kupowałam, używałam. Oczywiście on też nie ma najtańszej ceny, też koło sześćdziesięciu złotych kosztuje. I ja go zawsze kupuję na promocji. Natomiast tu efekt to jest takich teatralnych, sztucznych rzęs. Jak dla mnie jest rewelacyjny efekt. Od czasu do czasu właśnie kupuję sobie tą maskarę, używam. Ja jestem mega z niej zadowolona. Także jak lubicie efekt takich wachlarzowatych rzęs, to naprawdę polecam, bo warto. I jeszcze mam dwa tusze z Maybelline. Ulubieniec mój chyba od ośmiu lat. Bardzo często się u mnie pojawiał, chociaż ostatnio właśnie go zdradziłam dla innych tuszy. Natomiast to jest ta wersja podstawowa Colossal z taką fajną szczoteczką. Bardzo mi się podoba zapach tych tuszy, pomimo tego, że on leży naprawdę długo, on ma taki bardzo słodki, przyjemny zapach. Jak dla mnie najlepsze tusze, nieuczulające, świetnie rozdzielają rzęsy, ładnie podkręcają, pogrubiają. Czego chcieć więcej. Na pewno kolejna wersja, nieraz jeszcze ją zobaczycie. No i odkrycie tego roku dwa tysiące piętnastego, Maybelline Colossal, nie Colossal, Sensational. Świetny tusz, ja go po prostu uwielbiam. Tu już jest taka silikonowa szczoteczka, delikatnie wygięta w bananka. Bardzo dobrze się tuszuje nią rzęsy, pomimo tego, że to jest właśnie silikonowa szczotka. Jak wiecie, ja za takimi nie przepadam.
Mega produkt, który pogrubia rzęsy, podkreśla rzęsy. Ja nie mam problemów ze zmyciem tego tuszu, bo wiem, że dziewczyny się skarżyły, że bardzo ciężko tusz się zmywa. Natomiast u mnie się zmywa bardzo normalnie, nie muszę trzeć oczu. Przykładam płatek, wszystko ładnie, pięknie schodzi. Tusz mnie również nie uczula, nie podrażnia, to jest bardzo duży plus. Rzęsy są fajne, rozdzielone, wywinięte, podkreślone, pogrubione, czego chcieć więcej. To jest mój kolejny ulubieniec. I mam jeszcze pomadki do ust. Pomadek do ust mam bardzo, bardzo dużo, ale powiem Wam, że tu mam takie trzy, które dość często goszczą na moich ustach. I pierwsza z nich to jest pomadka z Avonu. Tak wygląda w takim kolorku. Taki trochę, nie wiem, kolor, zaraz Wam pokażę na ręku, może będzie łatwiej mi to jest powiedzieć. I to jest Golden Raisin. Nie wiem, czy ta wersja w ogóle jest jeszcze dostępna w katalogu, natomiast ja ją bardzo lubię. Ona ma delikatne drobinki w sobie, ale ja ten kolor bardzo lubię. On świetnie wygląda na moich ustach. No niestety, jak widzicie, już mi jej dużo nie zostało. Bardzo, bardzo ją lubię, fajnie się utrzymuje. Ja jestem z niej zadowolona. Kolejną pomadkę, którą mam, to jest Catrice. I Catrice to jest zero trzydzieści Ultimate Color Ginger i Fred. Kolor jest bardzo zbliżony do tego z Avonu i zobaczcie, ile mi jej zostało. Ja już jej też w szafach nie widzę, więc nie wiem, czy to nie była jakaś limitowanka, a szkoda, bo ta pomadka jest taka mega kremowa, ta konsystencja jest taka trochę cięższa, przez to ona się dłużej utrzymuje na ustach. Ona jest tutaj, jak możecie zobaczyć. Kolor jest bardzo zbliżony właśnie do tej z Avonu. Ja takie kolorki bardzo lubię, bardzo delikatna, przepięknie pachnie takim gumą balonową, owocami, coś w tym stylu. Bardzo ją lubię, no ale niestety też się już kończy. I mam jeszcze jedną pomadkę. No oczywiście nie może zabraknąć Golden Rose. Jak wiecie, ja sobie kupiłam jedną czerwień, drugą czerwień. Ja mam w kolorze zero dwa, tu już jest zużycie takie. Oczywiście to jest ta matowa pomadka w kolorze takim właśnie brudnego różu. Ona jest tutaj na samym koniuszku. Bardzo je lubię, one się rzeczywiście długo utrzymują. Duży plus, bo jak wiecie, ja pracuję w handlu, bardzo dużo rozmawiam z ludźmi i ona nie zostaje na zębach. Natomiast często gęsto jakieś te kremowe pomadki, no chwilę jak porozmawiam z klientką czy z klientem, to za chwilę patrzę, ja mam na zębach pomadkę, nie cierpię tego. Natomiast te właśnie matowe, nie, nic się właśnie z nimi nie dzieje, nie wysuszają moich ust, jak wiecie, ale ja mm, zawsze też pielęgnuję usta dość mocno pomadkami nawilżającymi, także ja jestem zadowolona. Zaczęłam też używać kredkę z Golden Rose, ale ona musi sobie poczekać w kolejce, żeby zostać ulubieńcem. No i lakiery do, wło- do włosów, chciałam powiedzieć, do paznokci, kochani.
Moja ulubiona firma z Essence. Niestety, jak widziałam, te lakiery zostały wycofane z szafy. Nie wiem dlaczego. Dla mnie lakiery z Essence te z brokatem były idealne. One się mega, mega długo utrzymywały, nie zdzierały. Fakt, że trzeba było się trochę pomęczyć, żeby je zmyć z paznokci, natomiast dla mnie to były ideały. Ten srebrny już mam praktycznie zdenkowany, ten taki jaśniutki z drobinkami, jak widzicie, niewiele go zostało. I tu mam też kolejny mój ulubieniec i on już jest tutaj dotąd zużyty. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że w połowie opakowania te skubańce tak szybko zastygają, że nawet rozcieńczalnik do lakierów za bardzo im nie pomaga, ale ja je bardzo lubię. No niestety już nie są dostępne w szafach. I bardzo lubię też lakiery z Miss Sporty. Tu jak możecie zobaczyć, też mam taki jaśniutki w odcieniu białym z jakimiś tam różnymi odcieniami fioletu, różu, jak mam go w tej chwili też na paznokciach. Bardzo go lubię, one się świetnie utrzymują, ja nie mam żadnego top coatu na wierzchu, natomiast dwa trzy dni spokojnie bez top coatu mi się ten lakier utrzymuje. Miss Sporty, tu mam kolor zero czterdzieści, jak widzicie zużycie jest też całkiem spore. Mam jeszcze kilka kolorków z tych lakierów, także ja je uwielbiam. I został zapach. Zapachów powiem Wam, że ja też mnóstwo używam w ciągu roku. Natomiast tu mam taki jeden, który używam na takie jakieś specjalne okazje. Jak chcę się poczuć wyjątkowo, a mówię tu o Empire Armaniego. Dla mnie idealny zapach, mega słodki, mega ciężki, egzotyczny, kobiecy, kwiatowy, idealny. Cóż dodać więcej, dla mnie po prostu rewelacja. Jeszcze mam go tutaj trochę i tak go po prostu oszczędzam, ale myślę, że ten zapach, jak mi się skończy, to odłożę sobie pieniążki i kupię kolejne opakowanie, bo dla mnie jest po prostu idealny. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o ulubieńców z kolorówki. Trochę tych produktów miałam, dużo mam jeszcze pootwieranych, używam, ale one na ulubieńców muszą jeszcze trochę poczekać. Dajcie znać, kochani, czy coś mieliście z tych kosmetyków, czy coś znacie, czy coś się u Was sprawdziło, a może niekoniecznie, bo też tak może być. Ja Wam dzisiaj, kochani, bardzo dziękuję. Trzymajcie za mnie kciuki, bo dzisiaj idę na wizytę do kardiologa. Mam nadzieję, że tam będzie wszystko w porządku. Dajcie łapkę w górę pod filmem, trzymajcie kciuki. Buziaczki dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.